Artur Szpilka, Tomasz Adamek. Kto jest twoim faworytem tej walki, tak patrząc od strony czysto bokserskiej, czysto sportowej?
No nie da się ukryć, że na papierze faworytem jest Tomasz Adamek, ale ja będę za Arturem i no oczywiście nie jest bez szans, ma duże szanse, dlatego że to jest boks, wszystko może się zdarzyć. Artur jest dobrze przygotowany, młody, ambitny, więc być może uda mu się tą walkę wygrać. Ale no, na pewno będzie to świetna walka do oglądania dla mnie, dla publiczności. Czekam też na walkę Grześka Proksy z Maćkiem Sulęckim i na Chudeckiego z Chorwatką, tak.
Kto wygra twoim zdaniem w tych dwóch walkach, o których wspomniałaś?
Tak jak mówiłam, w jednej nie powiem, bo jak moi koledzy dwaj walczą, to nie lubię się wypowiadać na temat tego, za kim jestem, więc Sulęcki z Proksa sobie przemilczę, natomiast w tamtej walce nie postawiłabym na nią pieniędzy, bo tutaj naprawdę wszystko się może zdarzyć. Oni są na podobnym poziomie, bardzo, bardzo ambitni. Jeden niepokonany, drugi, tam on chyba Michał ma remis, tak?
Nie, obaj są. Znaczy Chudecki ma remis.
Tak, remis tylko jeden, tak. No ale też na pewno ma bardzo dużo do udowodnienia, więc ta walka może być naprawdę ciekawa. No i też obaj są dobrze wyszkoleni technicznie. Także czekam z niecierpliwością.